A tutaj taką małą migawkę ze skałki po procesji świętego Stanisława dzisiaj czternastego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Tu widać, że zbierają krzesła. Tu jest ten ołtarz tysiącle-, trzeciego tysiąclecia. Tam widać kościół świętej Katarzyny. Tu widać wszystko demontują, składają, rozbierają. Jeszcze ludzi się trochę kręci, o pełno tu jest właśnie obrazu świętych, prawda? Tam jest seminarium, to Paulinów, prawda? No a tu jest kościół świętego Michała Archanioła i Stanisława, prawda? Tu jest dom klasztorny Paulinów, a tu jest figura świętego Stanisława i woda bardzo zdrowa.